Cześć, zrób ze mną obiad. Szybki, pyszny i oczywiście niedrogi. Oglądaj do końca, bo na końcu przepyszny przepis na super surówkę. Mam już tutaj podzielone na uda i podudzia ćwiartki. Oczywiście są one już ugotowane, odcedzone i przestudzone. Tutaj mam wywar z tych ćwiartek, ale jutro na nim zrobię zupę, także obserwuj mój profil, bo jutro będzie super zupa na wygrzanie. I jestem przekonana, że tej zupy nie znasz na pewno, ale wracajmy do dzisiejszego obiadu. Ty już na pewno się domyślasz, co to będzie. No, zobaczymy. Daj znać w komentarzu, czy się domyśliłaś, że akurat to będę dzisiaj robić. A jeśli nie, no to łap przepis i zrób dla swoich bliskich albo dla siebie. Obiad nieco pracochłonny, na pewno będzie więcej bałaganu niż zwykle, ale uwierz, opłaci Ci się to. Dwie miski, do jednej idą jajka, do drugiej bułka tarta,
Matko, co się wydarzyło? Może zadzwonię do jego żony. Tak, jest w ciąży, nie wiadomo, o co chodzi. Zadzwoń.
Ten raper był w takim stanie, że zaniepokoiliśmy się sprawą. Miał dziwne, puste spojrzenie. Miałem adres jego żony, więc postanowiłem do niej
sól, czosnek, papryka słodka, trochę mleka.
Prywatna. Ja jestem za nim,
Wymieszaj. Przepis znasz, przecież on jest stary jak świat. Dobra, mamy to. A do drugiej miski bułka tarta. Ja mam taką kupną, bo ostatnio mi w ogóle pieczywo nie zostaje, więc nawet nie mam jak zmielić. Dobra, niech będzie kupna. Za chwilę będziemy panierować nasze mięso, a Ty w tym czasie już w tej chwili sobie nagrzewaj odrobinę tłuszczu na patelni. No chyba że chcesz sobie zrobić w airfryerze albo piekarniku, no to bardzo proszę. Moje chłopaki lubią takie tłuste, solidne z patelni.
Gówno mnie obchodzi.
Przyznam uczciwie, że ja osobiście zjadłam gotowane, takie dietetyczne.
A nie wie pani, gdzie może być?
Nie, zwykle chodził do matki Mikiego, a teraz
No i panierujemy.
A mogłaby pani do niej zadzwonić?
Halo, pani Heleno? Jest może u pani Zygi? Był. Okej, dzięki.
Matka nieżyjącego rapera poprosiła żonę jego przyjaciela, by do niej przyjechała. Miała jej coś
Teraz takie opanierowane wystarczy usmażyć.
Wielokrotnie nagradzany Lombard.
Mięso na patelni, a teraz obiecana, przepyszna suróweczka. A potrzebujesz kapustę stożkową. Powiem Ci, że ta kapusta stożkowa jest o tyle lepsza od tej białej, tej zwykłej takiej, bo ona jest bardzo chrupiąca, taka delikatniejsza. No, mój mąż ją naprawdę bardzo lubi, więc nie będę żałować i mu zrobię dość sporo tej surówki. Drobno ją poszatkuj. Zresztą poszatkuj jak lubisz, ja ją tak poszatkuję dosyć drobno. Ok. I teraz do takiej kapusty dodaj afrodyzjak, a afrodyzjakiem jest por. Poczytaj sobie, jakie działanie ma por. Ale uwaga, jeżeli nie chcesz, aby mężowi podkręciło się libido, to pomiń ten składnik. Ja sobie w międzyczasie przewrócę mięso, tak jak mówiłam, uważaj, żeby ci się nie zjarało. Ale ładnie się przypiekło, cudownie. Czekaj, pokażę Ci, jak to fajnie wygląda. O, zobacz. Cudownie, prawda? Widzisz? Dobra, niech to nam się przypiecze. Jeszcze trzy minutki i starczy. Dobra, wracając do naszego afrodyzjaku, czyli do pora. Do kapusty z nim. Do tej surówki dodam marchewkę tartą, odrobina soli i trochę oleju rzepakowego, żeby witaminki nam się rozpuściły w tłuszczu. Nie ukrywam, przydałby się koperek. Nie wiem, czy coś jeszcze w zamrażarce mam, zaraz zobaczę. Bo tu się prosi aż o zieleninę.
Dobra. Uwielbiam. Mój mąż też uwielbia taką suróweczkę. Dobra, zobaczę, czy mam w zamrażarce zieleninę. Zieleniny w zamrażarce nie miałam, ale przypomniało mi się, że od mamusi męża dostałam ostatnio gałązkę, z, znaczy dostałam ostatnio seler, więc pokroję tak dla koloru. Nać selera, zresztą bardzo lubimy. A widzicie, tak troszkę dla koloru, żeby było. Suróweczka.
Ostatecznie klienci poprosili o wesele.
Mięsko się tak prezentuje. Wiem, że to nie jest super dietetyczne, ale tak jak mówiłam, ja zjadłam gotowane, a to jest dla moich chłopaków, którzy po prostu tak lubią. Tyle. Kto zrobi, kto zrobi taki obiad? Daje łapkę w górę i pisze w komentarzu. Ja!